Fortnite właśnie rozdaje czterdzieści złotych za darmo dla graczy Fortnite'a i dla graczy Epic Games. Jest to w ramach promocji ich launchera i może to zrobić każda osoba, która tylko chce, i dzisiaj krok po kroku pokażę Ci, jak to zrobić, jak je wydać i naprawdę warto obejrzeć ten materiał i odebrać kupon. Ja już to zrobiłem, po prostu dostajecie darmowe czterdzieści złotych, które możecie sobie wydać po prostu na jakieś fajne rzeczy, więc warto zgarnąć. I oczywiście pamiętajcie, żeby wydawać je z kodzikiem SayKamstar w sklepie, ale szybko robimy zabawę. Każda osoba, która skorzystała z tego filmu, wali teraz subika, łapeczkę w górę, wpisuje kodzik SayKamstar w sklepie. Jeśli napiszesz, że to wszystko masz i napiszesz, którą łapkę w górę zostawiłeś, ja przypinam Ci serduszko. Instagram, Discord, Twitter, TikTok w opisie, wbijajcie, followujcie, a my lecimy z materiałem. A więc dobra, o co chodzi z kuponem, jak można go zdobyć i jak dokładnie to działa. Kamstar czterdzieści złotych za darmo od Epic Games, no przecież to niemożliwe. No właśnie, że możliwe. Generalnie polega to na tym, że Fortnite po prostu promuje swój launcher, bo chce po prostu zrobić go tak duży jak Steam i co jakiś czas rozdają kupony, i które można wydać u nich po prostu na launcherze. Generalnie z najważniejszych informacji, po prostu kupon jest dostępny od dwudziestego siódmego stycznia, czyli już teraz, do dwudziestego siódmego lutego. Możecie go wykorzystać w tym okresie, czyli macie cały miesiąc, więc jest to naprawdę kupę czasu. Kupon możecie odebrać już teraz i teraz pokrótce powiem Ci, jak to zrobić. Jest to banalnie proste i każdy może to zrobić, nawet nie posiadając komputera. Możesz to zrobić przez telefon, możesz to zrobić przez dowolną przeglądarkę, czy to na telewizorze, gdzie, gdzie chcesz. Wystarczy, że pierwsze co, po prostu musisz mieć aktywowany newsletter. Osoby, które mają newsletter aktywny, dostają ten kupon. No i teraz mamy tutaj dwa wyjścia, które Epic Games nam opisało. Pierwsza sprawa, masz już newsletter włączony. W moim przypadku ja na przykład newsletter mam od początku, no i po prostu ja ten kupon już dostałem na swoje konto. Możesz go sprawdzić na Epic Games Launcherze, ale to pokażę Ci zaraz, gdzie go po prostu sprawdzić i jak wykorzystać. Druga sprawa, jeśli nie masz tego newsletteru, nie dostałeś kuponu, co zrobić? Jeśli nie masz tego włączonego, wchodzisz na stronę Epic Games, następnie logujesz się swoim kontem Fortnite, następnie wchodzisz w komunikacja, w ustawienia i tam będziesz miał informację, żeby włączyć subskrypcję e-mail. Masz tam anulowanie bądź subskrybowanie i włączasz, żebyś dostał powiadomienia. Jedne co to będzie zmieniać, to jeśli będzie jakaś promocja bądź nowy event w Fortnite, będziesz dostawał o tym powiadomienie na mail, czyli zwykłego maila i w zamian za to dostajesz kupon. Oczywiście od razu możesz to wyłączyć, więc totalnie Ci nic to nie zmienia. Sprawdź, czy macie to włączone i następnie możecie sobie sprawdzić na Epic Games, co Wam teraz pokażę, jak ten kupon wygląda i czy na pewno go macie. Teraz pokażę Ci, jak zrobić, czy kupon masz już na koncie i generalnie wbijamy na launcher Epic Games, może to być na stronie internetowej bądź na zwykłym launcherze. Następnie jeśli chcecie odebrać kupon, macie tutaj taka zakładkę odblokuj kupon, albo możecie po prostu sobie wbić tutaj w, dokładnie w to miejsce, żeby zobaczyć, czy kupon już macie. Oczywiście kupon znajdziemy tutaj, zakładka kupony, macie dostępny kupon i jeśli odebraliście kuponik, powinien znajdować się tutaj, jest to Connect and Save I w kupon, jak widzicie, wygasa dwudziestego siódmego lutego, dokładna godzina i macie tutaj wszystkie informacje, więc możecie sobie zobaczyć, czy wasz kupon już dotarł i tutaj na pewno powinniście go mieć, jeśli zrobiliście wszystko zgodnie z moją instrukcją. Kolejna ważna sprawa odnośnie odbierania kuponu, bo będzie na pewno dużo pytań związanych z tym, co zrobić, jeśli nie dostałeś kuponu. Spokojnie, według Epic Games kupon będzie przydany na twoje konto do dwudziestu czterech godzin. Najczęściej działa to od razu, aczkolwiek wiadomo, czasem są jakieś przestoje w Fortnite czy na naszym Epic Gamesie, no więc może być to troszkę zlagowane, więc jeśli jeszcze nie dostałeś kuponu, poczekaj te dwadzieścia cztery godziny i możesz go odebrać. Jeśli dalej go nie dostałeś, napisz na support Epic Games i tam będziesz mógł po prostu dowiedzieć się, co z twoim kuponem i prawdopodobnie oni dadzą ci go ręcznie. Teraz Kamstar, a na co ten kupon wydać? No i tutaj się zmartwię, niestety nie wydasz go na Fortnite'a. Niestety, jak w przypadku innych kuponów, bo te eventy już się odbywały, niestety nie da się ich wydawać na mikrotransakcje, na pakiety, na inne rzeczy, ale to prawdopodobnie już wiesz, bo zawsze to było w tych eventach, aczkolwiek czemu o tym nagrywam i dlaczego mówię, że jest to dla graczy Fortnite, bo po prostu Epic Games Launcher bazuje tylko na graczach Fortnite praktycznie. Większość bazy, większa baza graczy jest po prostu Fortnite'owych, która ma Epic Games, no i to pod nich jest tak naprawdę robiony ten event, żeby również kupili inne gry. Druga sprawa, na co można wydać kupon. Kupon możesz wydać na dowolną grę objętą promocją, która kosztuje minimum sześćdziesiąt złotych, więc jeśli użyjesz kuponu, gra wychodzi Ci dwadzieścia złotych. Jeśli gra kosztuje sto złotych objęta promocją, no po prostu kosztuje ona sześćdziesiąt złotych. I dlaczego o tym nagrywam? Bo po prostu Ty możesz powiedzieć, że Kamstar, jakiś scam, nie mogę wydać tego na skiny. Aczkolwiek pamiętajcie o tym, że dużo osób kupuje inne gry, kupuje jakieś fajne rzeczy i naprawdę po ostatnim odcinku, gdzie nagrywałem o poprzednim evencie, dostałem chyba z dziesięć czy dwadzieścia informacji net na Instagramie, które czytałem, że po prostu dzięki mnie kupiliście sobie jakieś giereczki, często były to jakieś G T A wymieniane, jakieś inne gry, gdzie po prostu mega byliście happy, więc również Was o tym informuję, bo nie oszukujmy się, ale ja też jak na przykład grałem w inne gierki niż Fortnite, no to z takich promocji bym sobie korzystał, no bo jednak czterdzieści złotych piechotą nie chodzi, więc ja Was zachęcam. A teraz pewnie zapytasz się, na co możesz wydać. Generalnie z najważniejszych informacji Fortnite sam tutaj promuje takie gry jak God of War, Rainbow Six Extraction, Dead by Daylight albo jakieś inne giereczki. Generalnie możesz wejść po prostu teraz na Epic Games Launcher i tam sobie sprawdzić wszystkie gry, jakie są objęte promocją, oczywiście w zakładce promocyjnej. Można sobie zobaczyć najfajniejsze gry, powybierać i też ważne jest to, że przy kupowaniu gry możesz wpisać mój kod SayKamstar, żeby mnie wspierać. Dziękuję każdemu, kto to zrobi, ale jeszcze chcę Wam powiedzieć chwileczkę o samych giereczkach i również jakieś tam D L C i dodatki nie wchodzą prawdopodobnie w promocję i sam Epic Games również napisał, że promocja jest troszeczkę inna, dlatego że pierwsze promocje w tym stylu były robione tak, że za każdą grę, którą kupiliście, dostawaliście kolejny kupon. Tutaj tego nie ma i kupon możecie wykorzystać tylko raz. I tutaj od razu mówię, wykorzystajcie go Kupcie sobie coś, jeśli chcecie, bo po prostu takich promocji prawdopodobnie będzie już coraz mniej. Promocje, jak widzicie, już nie dają kolejnych kuponów, tylko dają jeden, no i będzie ich prawdopodobnie coraz mniej, bo nie oszukujmy się, ale Epic Games też się takiej ilości kasy nie opłaca rozdawać, a wiem, że dużo osób korzysta już z tych promocji i naprawdę może to ich troszkę obciążyć, więc korzystajcie, póki dają. No i oczywiście, jeśli macie jakieś pytania, możecie znaleźć odpowiedzi albo na oficjalnej stronie Epic Games, aczkolwiek ja Wam chyba wszystko tutaj przedstawiłem, albo również możecie pisać w komentarzach i ja będę Wam oczywiście odpowiadał. No i jeszcze powiem Ci, jak ten kupon możesz użyć i jak dokładnie to działa. Z informacji podanych na stronie wiemy, że kupon zostanie automatycznie użyty przy finalizacji zamówienia. Oznacza to tyle, że jeśli wybierzesz sobie grę, która spełnia warunki, to następnie jak będziesz kończył zakupy już, to kupon naliczy Ci się sam, nie musisz wpisać żadnych kodów, nic używać, bo też o to były często pytania, po prostu naliczy Ci się wszystko same, tak jest na stronie Epic Games. I co ciekawe, również pisze, że przy dużym koszyku spełniającym wymagania również będzie można użyć kuponu. Dlaczego jest takie ciekawe? Bo prawdopodobnie wychodzi na to, że możesz kupić na przykład kilka tańszych gierek, niekoniecznie jedną za sześćdziesiąt i dzięki temu po prostu obniżyć sobie cały koszyk i zrobić za to zakupy. Odnośnie jeszcze samego wygaśnięcia kuponu, bo też mu trzeba o tym powiedzieć, wygasa on dokładnie dwudziestego siódmego lutego o godzinie siedemnastej. Jeśli kupon Ci wygaśnie, to po prostu Ci przepada i już nic nie możesz zrobić, bo jest to po prostu koniec promocji. Kolejna sprawa, czyli inne waluty. Jeśli ktoś w innych walutach kupuje gry, na przykład mieszka za granicą, również może z tej promocji skorzystać, po prostu będzie to wprost proporcjonalne do tej, do ceny po prostu tej giereczki. Dla przykładu piętnaście dolarów jeśli kosztuje gra, ty będziesz miał po prostu dziesięć dolarów promocji, przy piętnastu euro tak samo, no i tam reszta innych walut ma tak samo po prostu to zrobione, więc niczym się nie martw. Jeszcze jedna informacja, czyli zwrot zakupów gier. Na Epic Games istnieje coś takiego, że jeśli kupisz grę, nie podoba ci się, możesz ją spokojnie oddać, ale Epic Games od razu informuje, że kuponu już nie dostaniesz. Jeśli wydasz kupon na jakąś giereczkę, którą następnie zwrócisz, kupon już do ciebie nie wraca, tylko przepada, więc zastanów się mądrze, mądrze, żeby nie wydać kuponu na coś, czego nie będziesz chciał. Wy, drodzy widzowie, pamiętajcie, żeby teraz walnąć suba, łapkę w górę, wpisać kodzik SayKamstar w sklepie, jeśli ci pomogłem, a jeśli dzięki mnie coś kupiłeś, użyłeś kuponu, też to napisz, będę wdzięczny, bo mega mnie to motywuje. Pamiętajcie, Insta, Discord, Twitter, TikTok w opisie, wbijajcie, a ja wam dziękuję, do następnego, trzymajcie się i wbijajcie na tym kanale codziennie na live z Fortnite'a, yo!